Hej, witam na kolejnym odcinku. A dziś, jak pamiętacie, tam 2 miesiące temu był taki film, który się nazywał tam 10 subskrypcji brawo. Tam największe było oglądalność, więc mamy 17 subskrypcji, wbijamy 20, ale trudno mi powiedzieć co. Jak i tak wbijamy 20, ale fajnie i tak by było nagrać ten odcinek, w którym robimy to, co zaraz usłyszycie. Więc naprawdę przygotowanie do tego było ogromne. Zanim zaczniemy, subskrybujcie kanał koniecznie z dzwoneczkiem i łapeczką w górę pod każdym filmem, bo <laughs> 20 subskrypcji lajk. Więc myślę, że do końca wakacji zróbmy te 20 subskrypcji. Będzie miło. Więc zaczynamy. Wakacje się zaczęły, ale filmików na początku nie było. Potem już po miesiącu się zaczęły i niedługo w niektórych szkołach i może dużo będziemy wracać do szkoły. Plecak będzie trzeba mieć i kredki, i ołówek też. Ale na razie trzeba też zrelaksować troszkę się, bo niedługo rok szkolny będzie, więc relaksuj się. Może Roblox odpal, a może FIFA Mobile. Na razie filmików o tym nie wpuszczam. Słabo mi działa internet, ale to nie ma znaczenia. Filmy już niedługo będą codziennie. O, ej. Pamiętajcie, zrelaksujcie się tę końcówkę wakacji, ostatnie 2 tygodnie. Robloxem, FIFA Mobile, wyjdźcie także na dwór, żeby mieć kondycję i nie usnąć w szkole na ławce.
Więc może coś porób, też poczytaj książkę, naucz się, żeby dwójek nie dostawać, tylko szóstki i piątki też. Więc pamiętaj, też subskrybuj i dzwoneczku i łapkę w górę daj, bo filmiki z te wakacje, można powiedzieć, zaczynają się. O tak. Aha. Jak chcecie więcej piosenek, no to zostaw. Jak chcecie więcej filmików, zostawcie łapkę w górę, dzwoneczek. Widzimy się w kolejnym odcinku, może z Robloxa, w simulatorze Tycoonie w Skyblocku. A może i w FIFA Mobile. Dobra, to ja zaczynam. A się z wami żegnam. Dobrego dzioneczka, eleczko. I jo!